Gdy wypędzano zimę, należało obrzędowo wprowadzić do gospodarstw domowych wiosnę w postaci gajka. Gaik to gałązki ozdobione wstążkami i kwiatkami. Młodzież, wędrując od domu do domu z gaikiem zielonym, składały życzenia.
Zdrowia dobrego i humoru wspaniałego, żeby słonko się do was uśmiechało i, do, i do, dużo radości wam wysyłało.
Na spacer idziemy z gajkiem zielonym, wstążkami, kwiatkami, pięknie przystrojony. Od domu do domu z gajkiem chodzimy, że wiosna już przyszła, wesoło głosimy. Od domu do domu z gajkiem chodzimy, że wiosna już przyszła, wesoło głosimy. I głośno śpiewamy piosenki radosne, z gajkiem witamy zieloniutką wiosnę. Od domu do domu z gajkiem chodzimy, prosimy o ciastka za dobre nowiny. Od domu do domu z gajkiem chodzimy, prosimy o ciastka za dobre nowiny.
Dlaczego się pani śmieje?
Zawitała do nas wiosna kolorowa i radosna. Mi zaprasza na wycieczkę, by poruszać się troszeczkę.
Hop, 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 raz, dwa, trzy, klaszczemy wiosenko, ja i ty.